Gryzunia. Historia o małej marmotce. Rozdział 9.
Na szczęście świstaki z Doliny Alos, mimo iż, jak podejrzewał pradziadek Gryzuni, mieszkały w raju i może faktycznie były nieco grubsze, serca miały równie wrażliwe jak te znad rzeki Tiné. Gdy tylko usłyszały przyniesione przez wiatr wołanie o pomoc, nie wahały się ani chwili. Znad jeziora na poszukiwanie Gryzuni wyruszyła ekspedycja ratunkowa. Zlokalizowanie uwięzionej marmotki, która zaczynała już wątpić nie tylko w swoją zaradność, ale i w szczęśliwą gwiazdę, nie było jednak łatwe. Winę za opóźnienie akcji ratowniczej ponosił nie brak zapału i chęcia niesienia pomocy, ale deszcz. Strumienie wody sprawiły, że część wykopanych w zboczu tuneli była zupełnie nie do użytku. Świstaki musiały niektóre odcinki pokonywać więc na powierzchni. Wdrapywanie się pod stromą górę po łysych kamieniach w czasie ulewy to nie lada sztuka i zwierzątka ślizgały się okropnie. Raz po razie któreś z nich odpadało od szarych skał, lądując z powrotem wiele metrów poniżej. Zadzierały jednak dzielnie mokre pyszczki i starając się nie stracić zapachu nieznanej marmotki, wytrwale drapały się dalej w górę. Kiedy spocone z wysiłku i zupełnie przemoknięte dotarły wreszcie do uwięzionej Gryzuni, nie kryły radości, ale i podziwu dla dzielnej podróżniczki. Zanim pomogły oswobodzić zwichniętą, jak się okazało, łapkę, Gryzunia musiała obiecać im, że gdy tylko znajdą się w bezpiecznym i suchym miejscu, opowie im całą historię swojej podróży. I to ze wszystkimi szczegółami. Jeszcze na stoku ratownicy nałożyli na łapę opatrunek z pajęczyny i babki lekarskiej. Do tego usztywnili ją dwoma gałązkami tymianku. Mała marmotka udawała, że wcale nie boli. Tak naprawdę bolało na 100, no może na 70.
O marszu nie mogło być mowy. Największy ze świstaków delikatnie podniósł gryzunię i położył ją sobie na plecach. Westchnęła. W oczach zamigotały jej łzy wdzięczności. Zapadła już noc, kiedy doniesiono nowo przybyłą z gór do doliny. Ulokowano ją w przytulnej, gościnnej norce z wyjściem prosto na jezioro. Łapka potrzebowała bezruchu, Gryzunia odpoczynku. Miała zostać tutaj, dopóki całkowicie nie wydobrzeje i niczym się nie martwić. Świstaki obiecały zadbać o pożywienie, no i o doborowe towarzystwo. Tym właśnie sposobem Gryzunia zamieszkała w końcu nad wymarzonym jeziorem Allos. Łapka nie była jeszcze do końca sprawna, gdy spadł pierwszy śnieg. Dolinę spowiła biała, puszysta pierzyna, która dzień po dniu i noc po nocy grubiała, zamarzała i odcinała od siebie poszczególne części parku Mercantour. Wkrótce nie było już mowy o jakichkolwiek wędrówkach. Posnęły w norkach, jamach, jaskiniach i podziemnych komnatach niedźwiedzie, popielice, jenoty, borsuki, jeże, no i rzecz jasna świstaki. Nawet nietoperze zapadły w zimową drzemkę, grzejąc się wzajemnie zawieszone jedne przy drugich u sufitów pieczar. Po alpejskich wzgórzach buszowały już tylko srebrne króliki, umykając skaczącym za nimi lisom i grzęznącym w głębokim śniegu wilkom. Dnie stawały się coraz krótsze. Coraz dłużej na stokach panował półmrok, który pochłaniał odgłos aksamitnego lotu sów i puchaczy. Gryzunia spała. Chrapała w najlepsze, przykryta pierzyną z mięciutkiej trawy. Łepek złożyła na poduszce z pachnącego lasem mchu. Śniła o lisicy, o Wincentym, o rodzinie Szaraków. Śniła o mamie i o przyjaciołach z nad rzeki Tiny. I śniła o czymś jeszcze. O czymś nieznanym, co napawało ją lękiem i zarazem do siebie przyciągało.
Śniła o białej górze, górze z lodu, u której stóp kwitły przebiśniegi, a zbocze pokrywał płaszcz zamarzniętego białego puchu. Gryzunia śniła, że się na nią wdrapuje, coraz wyżej i wyżej i wyżej.